Witam Państwa serdecznie. W dniu dzisiejszym sobie zrobimy króciutki unboxing oraz podzielimy się garścią informacji odnośnie tego wspaniałego celownika od firmy EOTech, dokładniej w modelu EOTech EFLX, yy, czyli tak zwanego red dot. Nie przedłużając, przechodzimy do materiału. Materiał nie jest sponsorowany materiałem, kupiłem ten kolimator za własne środki yy, z polskiego sklepu mm, internetowego. Yy, Jest on teraz w okolicach dwa tysiące dwieście złotych kosztuje, mniej więcej taką kwotę za niego zapłaciłem promocyjną. Widziałem, że wcześniej kosztował gdzieś w granicach około dwa tysiące czterysta do dwa tysiące pięćset, a więc, a więc jest, jest troszeczkę tańszy, jest teraz w promocji. Myślę, że e, warto, warto o nim e, powiedzieć troszeczkę więcej, tym bardziej, że firma EOTech w tym roku ma swoje trzydziestolecie, a więc, e, a to jest ich jeden z pierwszych produktów, który, którym weszli na rynek tak mocno, więc warto o nim powiedzieć troszeczkę więcej. Nie przedłużając, zaczynamy, przechodzimy do króciutkiego unboxingu, no i, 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 i potem przejdziemy do tej garści informacji, co to jest za celownik i jaką ma on specyfikację. A więc po kolei. Przychodzi on w takim opakowaniu i w środku mamy taki oto gąbeczkę mięciutką. W środku mamy e, ostrzeżenie o baterii. Następnie mamy e, informację o rejestracji produktu, naklejkę firmy EOTech oraz instrukcję obsługi. W tym przypadku instrukcja obsługi e, jest w języku angielskim, mimo że kupujemy w polskim sklepie, ta instrukcja obsługi nadal jest w tym języku angielskim, ale jest ona dosyć prosta, krótka, myślę, że treściwa, nie jest to skomplikowany celownik, a w instrukcji mamy po prostu garść, garść informacji, która najbardziej nas interesuje. Jest to wszystko fajnie uporządkowane, ale o tym później. No i następnie mamy dwie śrubki Torx do przykręcenia, przykręcenia kolimatora do pistoletu oraz kluczyki. W tym, w tym przypadku mamy kolejne śrubki, jeszcze dwie, oraz klucz Torx do wkręcania tych oto właśnie śrub oraz mamy też klucz pomagający nam regulować ten kolimator, zarówno jeśli chodzi o kropkę, jak i też mamy narzędzie do e, wyciągania baterii i wk-, i w-, wyciągania i wkładania baterii. Bardzo fajne narzędzie. No i kolimator przechodzi jeszcze dodatkowo w takim silikonowym etui, z którego sobie właśnie teraz to wyciągniemy. Jest to etui całkiem dobrze wykonane, z miłego w dotyku materiału, ale też solidnego. No i mamy kolimator. Króciutko przyjrzyjmy się mu, jak on wygląda i zaraz opowiemy sobie szerzej o jego specyfikacji i co tu się znajduje. A więc kolimator ma proste ustawienia zarówno w, w pionie, jak i w, w poziomie. Jedno tyknięcie, jest taki dźwięk porównywalny jak do otwierania sejfu. Jedno kliknięcie to jest jedno M O A, więc bardzo łatwo sterowalny. Steruje się go właśnie tym oto kluczykiem. Co ważne, mamy sterowanie bardzo proste z tej strony, jeśli chodzi o przestrzeń poziomą, natomiast tu mamy przestrzeń pionową. Jest to fajnie zrobione, bo na przykład w niektórych kolimatorach jest problem, że musimy to sterować właśnie w jakichś takich dziwnych miejscach i nie jest to tak bardzo e, łatwe w wyregulowaniu, w wyzerowaniu tego kolimatora pod nas. Następnie mamy dwa przyciski, przycisk do góry, przycisk, przycisk do góry, przycisk dół, którymi regulujemy parametry oświetlenia oraz też mamy ciekawe kilka funkcji, o czym powiemy sobie w dalszej części. Szybka, na co warto zwrócić, jest bardzo, bardzo przeźroczysta, nie jest ona przyciemniona. Często w kolimatorach mamy takie zwane zjawisko, że ta szyba jest bardzo przyciemniona, jest taka zielonkawa lub szarawa. To ona jest bardzo naturalnego, prześwitująca, że nie, nie zniekształca nam koloru, przez co łatwiej nam jest skupić się na celu, a nie na tym, że ekran jest przyciemniony. No i teraz przejdźmy już w takim razie do, do tych parametrów. Same parametry zaczniemy od tego, że spód. Spód jest montowany tutaj na, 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 na tym Leopoldzie Delta Point Pro, bo to jest na tej płytce od Leopolda Delta Point Pro. Jeśli mamy pistolet w, w to mocowanie fabrycznie przygotowane, no to nie potrzebujemy dodatkowej płytki. Jeśli nie, no to taka płytka będzie niezbędna. Kolimator ma wymiary czterdzieści siedem długości na trzydzieści szerokości i dwadzieścia pięć wysokości.
Jeśli byśmy z tej perspektywy patrzyli, jest on bardzo, bardzo lekki. Waga to jest tylko trzydzieści pięć gram. Wodoodporność to jest do aż dziesięciu metrów. E, regulacja, e, tak jak wspominałem, jest jeden M O A per, per kliknięcie. Co do jasności, trybów jest łącznie osiem, z czego mamy sześć ustawień, przepraszam, dziewięć ustawień jest łącznie, z czego osiem mamy ustawień światła takiego dziennego, świecenia kropki, tak naprawdę siedem jest takich naturalnych i ten ósmy jest taki bardzo mocny, oraz mamy jeden ustawienie do noktowizji, do noktowizorów generacji od pierwszej do trzeciej plus. Więc żeby włączyć noktowizję, jest, ustawiamy, schodzimy po prostu z kropką do najmniej widocznej części, do, do jedynki i poniżej tej jedynki jest to ustawienie do noktowizji. A przy kliknięciu do góry wchodzimy w ten tryb do najbardziej jaśniejszego z tym jednym ultra jasnym. Co ważne, włączamy kliknięciem dowolnego góry, góry lub dół, dół, natomiast warta funkcji zauważenia jest taka, że jeśli zrobimy to przez kliknięcie strzałki w dół, uruchomimy go, to włączamy tak zwaną też funkcję oszczędzania, gdzie automatycznie po upływie dwunastu godzin po prostu kolimator się wyłączy, czyli możemy sobie na początku dnia, nie wiem, pracy, jeśli ktoś używa broni do pracy, czy po prostu dnia ustawić go w dół, włączając go właśnie tym, przyciskając ten przycisk do dołu i, i wtedy mamy te dwanaście godzin pracy. Wyłączamy go dowolnym przyciskiem, przytrzymując y, przez dwie sekundy, natomiast jeśli chodzi o włączanie, no to tutaj, no to tutaj jak najbardziej włączamy mm, albo przez przycisk dół i wtedy mamy dwanaście godzin limitu czasowego i potem sam się wyłącza, przez to oszczędzamy baterię, albo włączamy przez y, strzałeczkę w górę i wtedy nie mamy tego limitu czasowego. Co do trzymania baterii, producent podaje tutaj, że y, przy kropce trzy M O A, bo tu takim, takim do czynienia mamy kolimatorem, czyli właśnie, który posiada tą kropkę y, trzy, jasność pięć w skali ustawienia, czyli nie najjaśniejszym, ale takim nieco powyżej średniego poziomu, powinien on wytrzymać około dwadzieścia pięć godzin. W przypadku kropki sześć M O A tam około dwudziestu godzin przy jasności pięć. Tutaj, tak jak mówiłem, mamy do czynienia z kropką trzy. I teraz możemy sobie zobaczyć, że dioda już się nam świeci, tak, podświetla nam. Ustawiłem tu na ten model najjaśniejszy. Wiadomo, że yy, może nie być tak dobrze widoczne yy, ta kropka w tym ekranie. Nie wiem, czy będzie to widoczne z tego poziomu, może takie nie być.
Na żywo działa to bardzo rewelacyjnie, nie jest potrzebny ten najjaśniejszy poziom wcale, żeby tą kropkę złapać. Jest ona bardzo szybka, bardzo szybko się wyłapuje, nawet przy tych ciemniejszych ustawieniach. Ekran jest, wizjera jest bardzo duży, jest bardzo czytelny, nie jest też przesadnie wielki, zasłaniający nam wszystko dookoła, jest, wydaje się, optymalny. Co warto powiedzieć jeszcze o tym kolimatorze, to jest to, że, mm, że jest on właśnie anodyzowany na czarno. Te napisy wydają się być bardzo solidnie, logo na nie naniesione, więc nie wymaga raczej jakiejś tutaj, nie ma obawy o jakieś starcia. Jest bardzo wyczuwalne też pod naciskiem tutaj palca, jest chro-, takie chropowata ta część, więc działa to bardzo fajnie. W przypadku ustawienia jednego noktowizyjnego można też zauważyć, że mimo że jest jedno to ustawienie do noktowizji, działa on naprawdę świetnie w tym ustawieniu noktowizyjnym. Jest kropka bardzo widoczna, szczególnie w odróżnieniu do kilku kolimatorów, z jakimi miałem wcześniej styczność. W noktowizji ta kropka w tym akurat kolimatorze jest bardzo dostrzegalna. I to tak od razu, nie że musimy się chwilę zastanowić, gdzie ona jest. Ten kolimator generalnie jest bardzo fajnie skonstruowany pod tym, że bardzo szybko tę kropkę sobie możemy na cel wrzucić i, i, i przez to, że nie ma przebarwienia też tej szybki, jest to dalej dla nas naturalne, dla naszego oka. Jak celujemy z normalnego patrzenia, to nie mamy takiego skoku, że nagle wszystko jest ciemniejsze, jest bardziej zielone czy, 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 czy szarawe. Po prostu jest dla nas dalej naturalne, dzięki czemu rewelacyjnie się to spisuje, jeśli chodzi o, o te aspekty. Dobrze, yy, myślę, że to mamy na dzisiaj wszystko. Nagram jeszcze dla Was drugą część, w której to będę konfigurował zerowanie na tym kolimatorze, na broni już założonej oraz powiem, nagramy sobie materiał, jak on się sprawdza dla Was, szczególnie tak już na strzelnicy, tak? No, nie na sucho, tak jak tutaj mamy do czynienia, tylko sobie go nagramy właśnie na tej strzelnicy, jak on się spisuje, jak solidnie siedzi na, na, na pistolecie i jak on w kompozycji do, do pistoletu wygląda, tak? Bo mamy różne kolimatory, mamy kolimatory, które nie są płaskie u góry, tylko bardziej zaokrąglone, z inną szybką, więc tutaj warto o tym pamiętać. Fajnym dodatkiem jest ta oto tu osłona, którą możemy ten kolimator zabezpieczyć właśnie, czy to na broni, czy w pudełku, jeśli nie używamy, i uniknąć jakichś dodatkowych zarysowań. Kropka jest bardzo widoczna, kolimator jest bardzo lekki, trzydzieści pięć gram, podkreślam raz jeszcze, wodoodporny. Jest on prosty w swoich ustawieniach, tu nie mamy do czynienia z jakimiś wyświetlanymi szerokimi elementami, jest tu po prostu jedna konkretna kropka, która jest bardzo dobrze wykonana, jest ona czytelna, jest ona widoczna.
Nie, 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 ma, nie, nie rozbija się na tym ekranie, jest bardzo ona taka punktowa i, i, i na tym, na tym warto się skupić. To tyle. Cały, cały ten film nagrałem dla Was z racji, że kupiłem taki kolimator właśnie do swojej broni. Myślę, że również bylibyście z niego zadowoleni. Nie jest to reklama, nikt mi za to nie zapłacił. Po prostu kupiłem go dla własnych celów.